Leszczyński szpital jest placówką podległą Urzędowi Marszałkowskiemu w Poznaniu. To on jest organem założycielskim placówki, która z założenia powinna być finansowana właśnie z budżetu marszałka i kontraktów z NFZ-em. Od lat szpital w Lesznie boryka się z zadłużeniem. Antidotum na ten problem miały być redukcje etatów i cięcia pensji załogi. Teraz dyrekcja zwróciła się do Rady Miejskiej Leszna o przekazanie z budżetu miasta kwoty 270 tysięcy złotych na zakup nowej karetki. Jej koszt z pełnym wyposażeniem lecznica szacuje na 440 tysięcy. Zanim jednak miasto pieniądze przekaże, chce dokładnych wyliczeń dotychczasowego wykorzystania miejskiej pomocy finansowej, która do szpitala płynie od lat. Oczekujemy wyjaśnień dyrekcji w tym zakresie, mówi Tadeusz Pawlaczyk, przewodniczący Rady Miasta Leszna.
Jeżeli chodzi o wydatkowanie tych pieniędzy, które my już jako Rada żeśmy przekazali.
Między innymi w tym celu Pawlaczyk planuje zwołanie wspólnego posiedzenia wszystkich komisji Rady. W jego trakcie samorząd będzie oczekiwał wyjaśnień dotyczących kondycji szpitala.
3 miesiące, kolejne zawieszenie płac, czy jak dalej? No, myślałem, że może będzie nowy dyrektor, będziemy mogli rozmawiać z dyrektorem, ale jeżeli nie będzie, będzie ten, który pełni obowiązki. Zamierzam go poprosić, również przewodniczącego komisji, przewodniczącego Rady Społecznej Szpitala o wyjaśnienia chciałbym, ewentualnie inne osoby, które mogły nam by przybliżyć kwestię szpitala, tym bardziej, że mówię, stoimy również przed kwestią wniosku o kolejne pieniądze dla tego szpitala. Jaka przyszłość, co dalej, do czego tutaj zmierzamy.
Posiedzenie komisji ma się odbyć 3 kwietnia. Zgodnie z zapewnieniami Urzędu Marszałkowskiego do tego czasu powinna zapaść już decyzja o tym, kto zostanie nowym dyrektorem szpitala w Lesznie. Procedura konkursowa cały czas trwa. Michał Wiśniewski, Panorama Media.pl.